Witam Państwa w kolejnym programie Karlino Gmina z Energią. Dzisiaj relacje z przedświątecznej zabawy przedszkolaków, finału 12. Powiatowego Konkursu Recytatorskiego Słowiki, budowy świetlicy wiejskiej w miejscowości Karlinko i oddania nowego bloku na osiedlu Biedronka. Zaczynamy. 28 rodzin odebrało klucze do swoich nowych mieszkań. 10 kwietnia oddano do użytku kolejny blok karlińskiego TBS-u. To kolejny budynek na rozrastającym się osiedlu Biedronka.
W pierwszej klatce jest 16 lokali, w drugiej klatce jest 12 lokali, a jeżeli chodzi o strukturę lokali, to jest 11 lokali trzypokojowych, z tym, że są część z aneksami kuchennymi, a część jest lokali trzypokojowych z osobną kuchnią. I te z osobną kuchnią mają około 60 m2, natomiast te z aneksem mają około 50 m2. I jest 16 lokali dwupokojowych i jeden lokal jednopokojowy, czyli razem 28 lokali.
Nowy blok oddano po zaledwie rocznej budowie. Mimo tempa najemcy nie powinni martwić się o jakość wykonania.
Problemów nie było, bo ten okres 2018, tak jak Państwo pamiętacie, dosyć sucho było, także dla budownictwa, dla firmy konsorcjum, bo to budowało konsorcjum firm Matexim z Białogardu i Budomal z Koszalina.
Aby otrzymać mieszkanie w ramach TBS-u, należy spełnić kilka warunków.
Z jednej strony dochód na osobę w rodzinie i drugi warunek dotyczy powierzchni mieszkalnej też na osobę w tym miejscu, w którym do tej pory te osoby czy te rodziny zamieszkiwały. I to są po spełnieniu tych warunków dopuszczających jest lista, z której ona liczyła ponad 40 nazwisk i z tych 40 paru nazwisk musieliśmy wybrać 28. Komisja Społeczna Mieszkaniowa, która funkcjonuje, naprawdę tutaj wykonała ogromną pracę, ponieważ każda z tych osób, 40 paru, była odwiedzona. Mieliśmy wizje lokalne i na podstawie tej wizji lokalnych i informacji, które uzyskaliśmy, podejmowaliśmy ostateczne decyzje.
Z nowych mieszkań cieszą się lokatorzy. Część z nich zamieniła mniejsze lokum z zasobu TBS na większe.
Bardzo się cieszę, bo ja robię zamianę akurat w tym momencie. Ja przechodzę z lokalu trzeciego na te piąte, bo zwiększyła się rodzina po prostu i dlatego doszło do zamiany.
Jestem ogólnie bardzo zadowolony. Ładne mieszkania, osiedle duże, blisko działki.
Nic nie kosztowało, że tak powiem, żadnego wysiłku, po prostu złożyć podanie, no i czekać tylko na odpowiedź. No a ta odpowiedź była pozytywna i udało się.
Koszt wybudowania nowego bloku wyniósł 5 200 000 złotych. Wsparcie państwa wyniosło niemal 2 300 000 złotych. Na spłatę pozostałej części spółka stara się o kredyt. Karlińską tradycją jest wspólna zabawa wszystkich przedszkolaków z gminy przed świętami wielkanocnymi. Nie inaczej było w tym roku. W Homanit Arenie spotkało się niemal 300 maluchów.
Bugaik zielony, kurka złotopiórka, jak obdarowała wszystkie dzieci. No i oczywiście polowanie na pisanki, to jest tak, dzieci to uwielbiają, łapią pisanki, zajączek im rozwala i stara się przechwycić jak najwięcej, a dzieci i tak wyzbierają wszystkie, bo to dla nich ogromna atrakcja.
Przedświąteczne spotkanie przedszkolaków to nie tylko zabawa, ale i poznawanie tradycji. Dzieci bardzo lubią te święta.
Najbardziej ze względu na wielkanocnego zajączka, który przynosi im różne smakołyki.
Przede wszystkim celem tego przedsięwzięcia jest integracja środowiska przedszkolnego na terenie gminy Karlino. Poprzez występy i poprzez zabawę tutaj chcielibyśmy nastrój świąt oddać przede wszystkim.
A jak jest ze znajomością tradycji u najmłodszych?
Idzie się do kościoła z palmą. Szuka się jajek, wkłada je się do koszyka, jajka malować i choinkę trzeba ozdabiać. Jajka się skubie i się je. Chleb się je, mazurka się piecze. Abecadło, świata spadło.
O ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potukło.
Święta minęły, a tuż po nich dzieci spotkały się na kolejnym wydarzeniu, tym razem w finale 12. Powiatowego Konkursu Recytatorskiego Słowiki.
Odbyły się eliminacje już w wszystkich placówkach z całego powiatu, a dzisiaj mogą się zaprezentować tutaj na naszej scenie w różnych odsłonach wierszy. Dzieci sobie dowolnie wybierają tematykę i autora. Bywało tak, że temat był narzucony, na przykład patriotyczny w tamtym roku, ale to się zmienia i co roku jest inaczej. Po to, żeby dzieci mogły poznać właśnie różne wiersze. Dzieci są bardzo chętne, lubią rywalizację. Nawet rodzice twierdzą, że w ogóle nie mają stresu. Po prostu potrafią i chcą zaprezentować swoje umiejętności. To czasami bywa taka wielka pasja, na przyszłość nawet.
Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary.
I trudno się było nauczyć tego wierszyka?
Nie.
A trema była duża?
Nie.
A pani jest dumna z synka, że się zdecydował?
Ja jestem bardzo dumna z synka. Ja nie mam tyle odwagi, co mój synek. Ja bym miała większą tremę.
Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi, że nadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i siadło.
A dlaczego taki wierszyk wybrałeś?
Mama mi go wybrała.
I trudno się go było nauczyć?
Szły raz myszy na wycieczkę, szaro-burym szły sznureczkiem. Nagle pierwsza zapiszczała, ja bym skwerek zwiedzić chciała. Ja bym chciała zwiedzić skwerek, bo na skwerku leży serek.
A dlaczego ten wierszyk akurat?
Bo nie wiedziałam jaki.
A lubisz w ogóle występować na scenie?
Tak. Może pan się o mnie oprze, tak pan więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Cieszyć się będą także mieszkańcy Karlinka. W tej niewielkiej miejscowości powstanie wkrótce świetlica z prawdziwego zdarzenia. Mieszkańcy opuszczą więc wkrótce zaadaptowany na potrzeby świetlicy schron i będą się spotykać w nowoczesnym budynku w sercu wsi.
Wartość tego przedsięwzięcia to jest kwota około 708 tysięcy, z czego 63 dokładnie, przecinek 63% jest dofinansowane ze środków unijnych, a dokładnie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Inwestycja będzie oddana do użytku w przyszłym roku, też ze względów takich trochę problemów finansowych związanych z zabraniem 6 milionów podatków nam w ubiegłym roku, wiatrakowych tak zwanych. My finansowanie rozłożyliśmy na 2 lata, czyli część będzie finansowana w roku bieżącym i ostateczne rozliczenie nastąpi w roku 2020.
To wszystko w dzisiejszym programie Karlino Gmina z energią. Do zobaczenia za miesiąc.